Tutaj dwa pytania były dość, dość, dość podobne zagadnieniem. Pierwsze, w jaki sposób ustalić miejsce zamieszkania? Wiemy, że osoba zamieszkuje na stałe w innym miejscu, jakimi wytycznymi się kierować? A drugie, jakim kluczem iść, ustalając stałe miejsce zamieszkania? Osoba jest zameldowana w innym miejscu, natomiast twierdzi, że często tu przebywa. Jeśli chodzi o pierwsze pytanie, to na początek trochę ja odwrócę to pytanie. A skąd Państwo wiedzą, że osoba zamieszkuje na stałe w innym miejscu? Czy to jest taka wiedza potoczna? No bo Państwo znają środowisko lokalne. Czy to jest taka wiedza, że no, ten ktoś tutaj nie mieszka, a pomimo tego składa tutaj wniosek? Czy też jest to podparte jakimś materiałem dowodowym? Jeżeli nie jest to podparte żadnym materiałem dowodowym, no to najpierw zaczynamy <clears throat> od zastosowania artykułu 2 ust. 15a ustawy o dodatku węglowym, czyli że dokonując weryfikacji wniosku o wypłatę dodatku węglowego, wójt, burmistrz lub prezydent miasta bierze pod uwagę w szczególności i po kolei informacje wynikające z deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, potem informacje uzyskane w związku z postępowaniem o przyznanie świadczeń rodzinnych, świadczenia wychowawczego, dodatku osłonowego, dodatku mieszkaniowego i w końcu też dane zgromadzone w rejestrze PESEL oraz w rejestrze mieszkańców. I dopiero w sytuacji, w której żadna z tych nam nie no i coś nam wyjdzie, prawda, gdzie ktoś mieszka. Jeżeli nam wychodzi w rejestrze mieszkańców, w rejestrze PESEL, że ta osoba mieszka gdzie indziej, no to jakby uważam, że Państwo mają tutaj domniemanie jest takie, że ta osoba mieszka tam gdzie w tym miejscu, które wynika właśnie z bazy PESEL czy z rejestru mieszkańców. I troszkę przerzucamy na stronę ten obowiązek udowodnienia nam w takim razie, no to udowodni nam, że ty mieszkasz tutaj, gdzie twierdzisz. Jeżeli, tak jak w tym drugim pytaniu, osoba jest zameldowana w innym miejscu, natomiast twierdzi, że często tu przebywa, no to nie, proszę Państwa, częste przebywanie to nie jest zamieszkiwanie. Można mieć, zgodnie z kodeksem cywilnym, można mieć tylko jedno miejsce zamieszkania. Jest to miejsce, gdzie osoba ta przebywa z zamiarem stałego pobytu. Ja powiem szczerze, że jest taki fajny środek dowodowy, tylko pewnie byłoby ciężko, żeby sobie go zażądać, w szczególności z uwagi na nawet jakieś tam dane wrażliwe, chociaż to nie jest może wrażliwe, ale w większości przypadków potwierdzi nam bardzo łatwo sposób zamieszkania to, gdzie ta osoba się zgłosiła do lekarza pierwszego kontaktu. I to jest, jak nam ktoś przedstawi, że on jest zgłoszony do lekarza pierwszego kontaktu tutaj i będą to potwierdzać też jakieś inne okoliczności. Zawsze można wtedy też odebrać oświadczenie, dokonać wizji w miejscu zamieszkania, no to będzie jakaś podkładka no, pod to miejsce zamieszkania tutaj właśnie.
Wtedy oczywiście trzeba też delikatnie poinformować tego wnioskodawcę, że no w takim razie no, niech sobie prostuje rzeczy, jeżeli nie ma to potwierdzenia w innych danych, na przykład w deklaracjach śmieciowych, no to w takim razie, proszę pana, proszę pani, trzeba będzie sobie też, trzeba sobie mieć świadomość tego, że to rodzi pewne konsekwencje i konieczność uiszczenia opłaty śmieciowej również tutaj. Także po pierwsze artykuł 2 ustęp 15a, a potem wszelkie inne środki dowodowe, jakie tylko de facto przychodzą Państwu do głowy, to może jest źle powiedziane, ale jakie są możliwe do ustalenia tego właśnie miejsca zamieszkania. Tylko właśnie tak pod rozwagę poddaję tą kwestię tego, że na przykład dana osoba czy dzieci jego są zgłoszone do lekarza pierwszego kontaktu gdzieś tam powiedzmy w przychodni w okolicy tego deklarowanego miejsca zamieszkania.